Cześć, witajcie kochani Pepkowicze. Patrzcie, jakie fajne klapki. To jest nowość i kosztuje 15 zł. Takie japoneczki. Mi się podobają te. Pokazywałam już Wam je w wcześniejszym filmie i kosztują 25 zł. To nie jest wiklina, jest stylizowane, ale jest bardzo ładne. Podobają mi się też za 30 zł te tenisówki. Wszystko takie wakacyjne kolory. I podobają mi się takie adidasy za 40 zł. Bardzo fajne. O. No i zostało mało z tych kompletów, które ja Wam pokazywałam.
Klapki ma pani tutaj. I tutaj.
Za 40 zł. Pamiętacie? Pokazywałam Wam te kompleciki. To zostało już tylko spodenki. Ale mamy jakąś nowość, jeśli chodzi o asortyment sportowy. I trochę mi trudno wyciągnąć go, ale sobie poradzę. Poczekajcie. <laughs> Muszę się wyplątać, powiem Wam. Udało mi się. Są takie getry sportowe z takim suwakiem na klucz. Ci, którzy biegają, to wiedzą, że taka rzecz się przydaje, żeby schować klucze. I cena 40 zł. O. I zaraz do tego Wam pokażę bluzeczkę. Takie zestawy do ćwiczeń, do biegania. Typowo sportowe. Wiem, że moje widzki też są to osoby aktywne, które uprawiają sport, więc o, coś dla Was. Do tego taka bluza fajna, tak wykończona. I tutaj ma jeszcze takie wycięcie. I cena z tyłu. I cena 50 zł. Ale widzę coś fajnego. Widzę fajne spodenki sportowe z taką siateczką. One są wykończone. Pod spodem mają getry. Bardzo przyjemny materiał. Cena 25 zł to bardzo dobra cena. Jak za takie spodenki do biegania czy do uprawiania sportu.
I tak Wam pokażę z bliska. Bardzo dobra cena, bardzo ładne. I są odpowiednik ich taki niebieski. Och, spadło mi coś. Powiem Wam, że trudno się nagrywa jedną ręką i pokazuję drugą. O. I tu są takie spodenki. O, i zaraz cenę zobaczymy. Cena 40 zł. Więc bardzo fajne. Te getry już Wam pokazywałam. Przypomnę tylko cenę. Cena 50 zł. I tutaj jeszcze mamy takie getry, które Wam w poprzednich filmach pokazywałam. 50 zł. I do tego bluzeczka za 30 zł. Więc dla moich widzek, które uprawiają sport, coś fajnego pokazałam. No i mamy te spodenki, które Wam pokazywałam. I cena 40 zł, ale widzę czapeczkę z nowości. I cena czapeczki z daszkiem 30 zł. Bardzo fajna cena. Fajnie zrobiona od środka. Tutaj Wam pokazuję. I są oczywiście za 10 zł fajne podkoszulki. One są co roku. Mają fajny skład, bo to jest bawełna. I taka jest rozmiarówka. I tak Wam objadę. Ta szara mi się podoba. W czarnym mi się wszystkie podobają. To jest taki podkoszulek, który pasuje do wszystkiego czerń. Ale są też fajne te pomarańcze i żółcie na lato. O. Ten pomarańcz jest bardzo fajny. Taka mgiełka za 10 zł. I powiem Wam, jest dużo spodni. Spodnie są tak od 30 zł. O. Ja Wam polecam takie boyfriendy. Dajcie znać, czy sobie kupiłyście. Ja kupiłam, jestem bardzo zadowolona. Moje koleżanki kupiły, też są bardzo zadowolone. Bardzo, bardzo są zadowolone. Od razu poleciały do sklepu, jak im powiedziałam, kupiły i mówią, że no super. Są bardzo, bardzo wygodne spodnie mają. Tutaj chcę Wam pokazać też z biżuterii coś ciekawego za 10 zł. Tak to wygląda. I paczka takich ściągaczy, widzicie, za 5 zł, czarny i srebrny. A tu mamy z Harry Pottera na oczy, żeby sobie do spania nałożyć, za 8 zł.
Duży jest wybór różnych ściągaczy za 5 zł, tak Wam objadę. Ja tu lubię z Pepco takie spinki mieć do włosu. Te bransoletki też są fajne za 5 zł. Na gumeczce ta jest bardzo fajne. A ja polecam Wam te spinki za 3 zł. Jeżeli macie te długie włosy tak jak ja, potrzebujecie spiąć, to one są super. I tak to się prezentuje. I jeszcze Wam chcę pokazać opaski ładne za 2 zł. Patrzcie, jakie ładne. A tu zestaw za 3 zł. To jest plastik, ale bardzo ładnie wygląda. O, i mamy takie szczotki maleńkie do torebki. Bardzo ładne. I jeszcze Wam pokażę ściągacze za 4 zł z takimi koralikami. Bardzo fajna cena. Zazwyczaj takie rzeczy kosztują więcej. I mamy takie opaski, które są modne. One są po 8 zł. Panterka, bardzo dobra cena. Ta jest na przykład za 5 zł. Gdzie indziej będziecie mieli je o wiele droższej cenie. A ta jest za 5 zł, taka ala skóra z ćwiekami, więc w bardzo dobrej cenie. Ja powiem Wam, czy ta opaska kupiona w tym sklepie, czy w innym, to może być czasami ten <laughs> sam producent, ta sama fabryka gdzieś tam daleko, więc to bez różnicy. Kochani, na tym kończę ten film. Życzę Wam miłego dnia, dużo uśmiechu i do zobaczenia. Cześć.